Geopolityczny Dziennik Analityczny, przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. Wczoraj, 24 czerwca, polski Sejm bez głosów sprzeciwu przyjął nowelizację kodeksu postępowania administracyjnego. Ten akt prawny wywołał ogromne poruszenie zarówno w państwie Izrael, jak i w Stanach Zjednoczonych. Zgodnie z tą nowelizacją, po upływie 30 lat od wydania decyzji administracyjnej niemożliwe będzie postępowanie w celu jej zakwestionowania. Zgodnie z polskimi przepisami teraz ta nowelizacja trafi do Senatu. Warto przyjrzeć się temu oświadczeniu ambasady Izraela, ponieważ moim zdaniem ona bardzo mocno rzutuje, to oświadczenie bardzo mocno rzutuje na stosunki dwustronne, ale także myślę, że nie tylko na linii Izrael-Polska, ale również także Stany Zjednoczone-Polska. Kiedy w Geopolitycznym Dzienniku Analitycznym komentowałem kilka dni temu wybór Naftali Bennetta na premiera Izraela, wspominałem, że jest to polityk reprezentujący twardą linię, jeśli chodzi o stosunki z Warszawą. Jest to polityk, który bardzo, no tak dobitnie, bardzo bezpośrednio wypowiadał się na temat kwestii, no, jak sam nazywał, współudziału Polaków w Holokauście. No i twierdziłem, że może być to zarzewie pewnych konfliktów dwustronnych. Nie minęło nawet 2 tygodnie, a mamy bardzo emocjonalne oświadczenie ambasady Izraela, opublikowane wczoraj o 21:39 na Twitterze. Warto w tym kontekście przywołać całość tego oświadczenia dla osób słuchających podcastu tylko w wersji audio. Zacytuję całość. W oświadczeniu ambasady Izraela czytamy, cytuję: Zachowanie pamięci o zagładzie i troska o prawa ocalonych z Holokaustu, do których zalicza się kwestia zwrotu mienia żydowskiego zagrabionego podczas zagłady, są kluczowymi elementami tożsamości i leżą u podstaw istnienia państwa Izrael. Są one również istotnymi dziedzinami aktywności izraelskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Z dumą wypełniamy ten obowiązek wynikający z wyznawanych przez nas wartości moralnych i powinności historycznej. Deklaracja terezińska przyjęta w 2009 roku wzywa wszystkie zainteresowane państwa do pracy nad zwrotem mienia żydowskiego zagrabionego w czasie Holokaustu. Izrael oczekuje, że strony deklaracji postępować będą zgodnie z jej zasadami. Odrzucenie przez Polskę realizacji postanowień deklaracji to poważne i dalece niepokojące działanie.
Procedowana obecnie zmiana ustawy w rezultacie uniemożliwi zwrot mienia żydowskiego lub ubieganie się o rekompensatę za nie ocalonym z zagłady i ich potomkom oraz społeczności żydowskiej, dla których Polska przez stulecia była domem. To niepojęte. To niemoralne prawo poważnie uderzy w stosunki między naszymi państwami. Z powagą podchodzimy do próby uniemożliwienia zwrotu prawowitym właścicielom mienia zagrabionego w Europie Żydom przez nazistów i ich kolaborantów. Polska wie, co jest właściwym krokiem w tej sprawie. Koniec cytatu. Na to oświadczenie Izraela bardzo szybko zareagowała dyplomacja amerykańska. Dziś, 25 czerwca, rzecznik resortu dyplomacji Stanów Zjednoczonych Ned Price wezwał Polskę do wstrzymania prac nad nowelizacją kodeksu postępowania administracyjnego. Na Twitterze napisał, cytuję: "Wierzymy w znaczenie rozwiązania spraw restytucji z czasów Holokaustu, by zapewnić równość i sprawiedliwość dla wszystkich ofiar. Wczorajsza decyzja polskiego parlamentu była krokiem w złym kierunku. Wzywamy Polskę, by nie posuwała tej ustawy do przodu." Koniec cytatu. I to nie jest, można powiedzieć, ani pierwsza, ani moim zdaniem ostatnia próba ingerencji Stanów Zjednoczonych w polski, tutaj powiedziałbym, taki proces legislacyjny. Warto tutaj przywołać także doniesienia Dziennika Gazety Prawnej sprzed kilku dni, z 21 czerwca. Dziennik Gazeta Prawna napisała, że chargé d'affaires ambasady amerykańskiej w Polsce, Bix Aliu, no, można powiedzieć, próbował ingerować w polski proces legislacyjny, pisząc do polskiej marszałek Sejmu list, w którym domagał się no właśnie zmiany prac nad regulacjami dotyczącymi reprywatyzacji. Pytanie oczywiście fundamentalne, dlaczego tak się dzieje, że po ponad 30 latach od transformacji ustrojowej dopiero teraz dochodzi do takiej, powiedzielibyśmy, głębokiej ingerencji w polski proces legislacyjny. Jak to się dzieje, że przez ostatnie 30 lat te kwestie nie zostały załatwione albo nie chciały być po prostu załatwione? I no nie sposób nie uciec od kwestii ustawy Just, czyli tej ustawy amerykańskiej, która w Polsce jest najczęściej cytowana jako ustawa 447, a której pełna nazwa to ustawa z 2017 roku o niezwłocznym uczynieniu sprawiedliwości ocalonym z Holokaustu, którym nie zadośćuczyniono ich strat. To jest oczywiście tłumaczenie anglojęzycznego tytułu Justice for Uncompensated Survivors Today Act.
I rzeczywiście ta ustawa Kongresu Stanów Zjednoczonych, która została uchwalona w kwietniu 2017 roku, przez długi, długi czas wywoływała bardzo wiele kontrowersji i w Polsce, i także poza granicami naszego kraju. Natomiast moim zdaniem jest wiele niejasności, wiele nieścisłości w interpretacji tego typu, jeśli chodzi o te przepisy amerykańskie, ale także samej kwestii tak zwanego mienia bezspadkowego i temu chciałbym poświęcić dzisiejszy odcinek. Ustawa Just została przyjęta przez amerykański Senat 12 grudnia 2017 roku. Została przyjęta jednomyślnie i nałożyła na sekretarza stanu Stanów Zjednoczonych obowiązek monitorowania w poszczególnych państwach kwestii, które są związane ze zwrotem mienia utraconego przez Żydów podczas II wojny światowej, a także zagrabionego później przez władze komunistyczne. Autorami tego projektu ustawy byli senatorowie Marco Rubio i Tammy Baldwin. Zresztą ta ustawa była później procedowana także przez Komisję Spraw Zagranicznych Izby Reprezentantów. Warto także dodać, że jeszcze wcześniej Izba Reprezentantów debatowała nad takim lustrzanym właściwie projektem oznaczonym liczbą 1226. W tym kontekście nie sposób nie scharakteryzować tego, co poruszyła ambasada Izraela w swoim oświadczeniu, a mianowicie deklaracji terezińskiej. W dniach od 26 do 30 czerwca 2009 roku zarówno w Terezinie, jak i w Pradze czeskiej miała miejsce konferencja pod tytułem Mienie okresu Holokaustu. Ta konferencja została zorganizowana przez rząd czeski. W konferencji wzięło udział 46 państw, w tym reprezentacja oczywiście państwa polskiego. Jeżeli chodzi o reprezentację Polski, to na czele jej stał Władysław Bartoszewski. Delegat strony polskiej wygłosił krótkie wystąpienie w sprawie polskich doświadczeń związanych z okresem II wojny światowej i właściwie można powiedzieć, że to jest wszystko. Strona polska, państwo polskie nie składało wówczas żadnych zobowiązań, żadnych zmian co do kwestii legislacyjnych, co do zmian ustawodawstwa państwa polskiego w odniesieniu do prawa spadkowego. Nie ma żadnych dowodów na to zresztą, że Polska podpisała deklarację terezińską, czy że ta deklaracja była podpisywana przez poszczególne delegacje 46 państw. Po prostu doszło do zaprezentowania tej deklaracji, natomiast formalnych podpisów Nie było, znaczy nie ma żadnych dowodów obecnie na to, że delegacje 46 państw złożyły swoje podpisy pod delegacją terezińską. Biorąc pod uwagę ten fakt oraz to, że podczas spotkania między 26 a 30 czerwca 2009 roku, można powiedzieć, zaprezentowano to, co nazywane jest w pełni deklaracją terezińską w sprawie mienia okresu Holokaustu i związanych z tym zagadnień, nie ma żadnych, powiedzielibyśmy, takich mocy sprawczych co do wykorzystywania tego do odzyskiwania, w cudzysłowie odzyskiwania jakiegokolwiek majątku. Ta deklaracja jako pewnego rodzaju, no właśnie, nie akt, nawet nie akt prawny, ale chociaż niektórzy mówią o tak zwanym miękkim akcie prawnym, ale to też nie wskazuje na żadne możliwości tutaj ubiegania się o jakiekolwiek roszczenia. Biorąc pod uwagę, że ta deklaracja mówi o tym, że, cytuję, w niektórych sprawach majątek, dla którego nie ma spadkobierców, mógłby posłużyć jako podstawa do spełnienia potrzeb materialnych znajdujących się w potrzebie ofiar Holokaustu i zapewnienia ciągłej edukacji o Holokauście, jego przyczynach i konsekwencjach, to warto tutaj podkreślić, że nie jest to w żaden sposób akt prawa międzynarodowego. Deklaracja terezińska nie jest w żadnym sposób wiążącym aktem prawa międzynarodowego. Zresztą ze wszystkich możliwych źródeł, z którymi dysponujemy, w żaden sposób nie wynika to, że delegacja polska podpisywała jakąkolwiek deklarację wówczas w 2009 roku. Państwo polskie nie jest prawnie zobowiązane do wypełnienia postanowień ani celów wskazanych w deklaracji terezińskiej. I także w tym kontekście konieczne jest przywołanie takiego porozumienia, umowy międzyrządowej między Stanami Zjednoczonymi a Polską z 16 lipca 1960 roku. Zgodnie z tą umową rząd Stanów Zjednoczonych w zamian za odszkodowanie 40 milionów ówczesnych dolarów przejął na siebie zobowiązania z roszczeń odszkodowawczych i zobowiązał się, że nie będzie wysuwał ani popierał żadnych dalszych roszczeń. W związku z tym wszelkiego rodzaju popieranie przez czołowych polityków amerykańskich kwestii roszczeń o tak zwane mienie bezspadkowe, takie jak zaprezentował to chociażby Mike Pompeo, sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych, który w lutym 2019 roku podczas pobytu w Warszawie domagał się od polskich władz, cytuję, rozwiązania kwestii zwrotu mienia ofiar Holokaustu, są absolutnie bezprawne. Są absolutnie bezprawne. W tym momencie warto zastanowić się, jak to się dzieje, że Polska, która była jedną z największych ofiar II wojny światowej, Polska, która przez setki lat stanowiła azyl dla społeczności żydowskiej, dla narodu żydowskiego, dla wyznawców judaizmu, jest dzisiaj przez państwo Izrael, przez część społeczności żydowskiej traktowana jako kat. Jak to się dzieje, że tak kwitną relacje niemiecko-izraelskie, które od właściwie nawiązania relacji dyplomatycznych w 1965 roku rozwijają się właściwie doskonale, niezwykle dobrze, a przecież to Niemcy byli tym narodem, który wywołał największą traumę, spowodował największą traumę tego narodu i doprowadził do wymordowania milionów, milionów Żydów. W tym roku, w kwietniu 2021 roku pojawiła się informacja, że jest pomysł, aby zarówno Niemcy, jak i Izrael wspólnie zorganizowały Igrzyska Olimpijskie w 2036 roku, czyli w stulecie tej niechlubnej olimpiady, którą zorganizował Adolf Hitler, która była taką manifestacją właśnie potęgi III Rzeszy, manifestacją nazizmu. Sam fakt, że doszło do takiej propozycji jest absolutnie niebywały, ponieważ jeśli weźmiemy pod uwagę chociażby raport tegoroczny Federalnego Stowarzyszenia Ośrodków Badawczych i Informacyjnych do spraw Antysemityzmu, w skrócie RIAS, mówię oczywiście o stowarzyszeniu niemieckim, to ten raport jest porażający. On pokazuje, że w ubiegłym, w 2020 roku udokumentowano łącznie ponad 1000 przypadków o charakterze antysemickim w Republice Federalnej Niemiec. I jest to bardzo, ale to bardzo wyraźny wzrost o 13% w stosunku do roku 2019. Ten antysemityzm w Niemczech cały czas rośnie. Tutaj zresztą warto przywołać chociażby takie oświadczenie, wypowiedź z 2020 roku, które wystosował prezes Federalnego Urzędu Ochrony Konstytucji, czyli odpowiednika naszego ABW, Thomas Haldenwang, który powiedział, że w ciągu ostatnich 2 lat, czyli w latach 2018-2020, znacznie wzrosły czyny karalne, a także akty przemocy wobec Żydów i instytucji żydowskich w Niemczech. Ja tutaj cytuję tę wypowiedź Thomasa Haldenwanga, prezesa BFV, za Deutsche Welle, deutschewelle.com. W związku z tym mamy do czynienia z niebywałą sytuacją, w której państwo polskie, gdzie instytucje żydowskie, kulturalne, oświatowe, wyznaniowe funkcjonują bez żadnego problemu i liczba jakichkolwiek incydentów antysemickich jest praktycznie śladowa, jest traktowane jako kat, jest traktowane jako przeciwnik tych środowisk, natomiast Niemcy, w których systematycznie rośnie skala incydentów antysemickich i mamy ich ponad 1000 w skali roku i przyznaje to sam szef Federalnego Urzędu Ochrony Konstytucji, Niemcy traktowane są jako partner, z którym rozważana jest organizacja wspólnych Igrzysk Olimpijskich w 2036 roku. Pytanie, dlaczego mamy do czynienia z taką sytuacją? Moim zdaniem tego typu wydarzenia, tego typu ingerencja w wewnętrzne sprawy polskie jest wynikiem po prostu słabości państwa polskiego. Zarówno Izrael, jak i środowiska żydowskie na całym świecie wykorzystują słabość państwa polskiego, słabość polskiej dyplomacji, polskich służb specjalnych, polskiego kontrwywiadu, polskiego wywiadu do po prostu korzyści, konkretnych korzyści, które są w stanie tutaj uzyskać. Zupełnie inaczej wygląda sytuacja w Niemczech, gdzie służby specjalne są na nieporównywalnie wyższym poziomie niż w Polsce. To, że państwo polskie nie było w stanie od roku 1989 przyjąć doktryny bezpieczeństwa informacyjnego, to, że państwo polskie nie dysponuje dzisiaj instrumentami kształtowania opinii publicznej na arenie międzynarodowej, takimi chociażby jak wielojęzyczny portal, czy radio międzynarodowe, czy wreszcie anglojęzyczna telewizja nadająca 24 godziny na dobę, 365 dni w roku. To, że polski wywiad nie prowadzi operacji ofensywnych, jeśli chodzi o kształtowanie świadomości decydentów, społeczeństw, państw leżących w obszarze zainteresowania państwa polskiego, no to jest przyczyna dzisiejszego stanu rzeczy, tego, że Polska stanowi dzisiaj łatwy łup, że tak powiem, dla różnego rodzaju środowisk, dla różnego rodzaju lobbystów, którzy chcą wykorzystać tę słabość państwa polskiego do uzyskania konkretnych korzyści majątkowych. Moim zdaniem zarówno wybór Joe Bidena na prezydenta Stanów Zjednoczonych, jak i wybór Naftali Bennetta na premiera państwa Izrael znamionują eskalację napięcia w relacjach Waszyngton-Warszawa, jak i Warszawa-Tel Awiw, czy Warszawa-Jerozolima, jak kto woli. I moim zdaniem te kwestie będą powracały i będą eskalowane zarówno przez Stany Zjednoczone, jak i przez państwo Izrael. I to jest ostatni moim zdaniem czas, ostatnie okno strategiczne, aby poważnie zająć się kwestią głębokiej restrukturyzacji polskiego wywiadu, polskiego kontrwywiadu, przyjęciem, to jest potrzeba dzisiaj bardzo istotna, przyjęcia doktryny bezpieczeństwa informacyjnego i wdrożenia konkretnych absolutnie programów, które pozwolą Polsce oddziaływać na arenie międzynarodowej, a nie tylko tutaj, że tak powiem, we własnym gronie opierać się na że tak powiem, tych swoich racjach. Ta cała sprawa związana z tak zwanym mieniem bezspadkowym dobitnie, jak właściwie żadna inna, pokazuje słabość państwa polskiego i słabość polskich służb specjalnych. Myślę, że ta kwestia, jak żadna inna, podkreślam, pokazuje, że potrzeba Polsce nowego wywiadu, nowego kontrwywiadu, nowej polityki bezpieczeństwa informacyjnego, zdolności do realizowania celów między innymi za pomocą dyplomacji publicznej, a to wymaga stety lub niestety bardzo głębokiej restrukturyzacji zarówno Ministerstwa Spraw Zagranicznych, jak i polskich służb specjalnych. Dziękuję Państwu za uwagę.